Szanowni Państwo, odebraliśmy tutaj raporty od wszystkich służb, które są tutaj rozdysponowane do tej, tego powiatu i do sąsiednich w województwie małopolskim, właściwie parę kilometrów stąd województwo podkarpackie, które również w tej swojej części bardzo ucierpiało na skutek tych ulewnych deszczy i podtopienia. Jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie widać bardzo wyraźnie, że całe pola są zalane, a więc będziemy musieli przystępować też do bardzo sprawnego szacowania szkód. Ja ze swojej strony chcę podziękować wszystkim służbom, które działają, które działają w sposób skoordynowany. Też obiecujemy tutaj mieszkańcom, że służby będą obecne, że to nie jest tak, że jutro czy za parę dni jeszcze cały czas, kiedy woda będzie w piwnicach, kiedy nie będzie można się wprowadzać do domu, służb nie będzie. Te służby muszą do końca być i rozmawialiśmy tutaj z panią premier, z mieszkańcami. Pani premier wcześniej też w wielu miejscach tutaj starała się operacyjnie organizować pracę, z, oczywiście z wsparciem pana wojewody, także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim służbom. Jest to sytuacja dramatyczna dla wielu rodzin. Jest trzydzieści kilka osób ewakuowanych, zapewnione są miejsca noclegowe dla ośmiu osób, które nie zdecydowały się gdzieś indziej udać się na, na nocleg. Służby sanitarne działają w zakresie takim, jakim powinny, jeśli chodzi o jakość wody w przypadku zalanych studni, ale również ewentualne szczepionki przeciwtężcowe, które są niezbędne. No i przede wszystkim jest tutaj na miejscu Straż Pożarna, zarówno Ochotnicza Straż Pożarna, i tutaj rozmawiałem przed chwilą z kierownictwem Ochotniczej Straży Pożarnej. Gorąca prośba do pracodawców, żeby puszczali naszych druhów, naszych strażaków na akcje, bo oni są dzisiaj tutaj bardzo potrzebni, współpracują bardzo blisko z Państwową Strażą Pożarną, robią to znakomicie, ale ta, te, te zalania, te podtopienia, ta sytuacja powodziowa występuje na bardzo dużych obszarach, w związku z tym potrzebne są jednostki w wielu miejscach. Jest konieczność uszczelniania wałów w różnych miejscach, grozi przerwanie tych wałów, w związku z tym musimy mieć dostępność naszych służb strażackich, zarówno z Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych, które są dostępne i, i pomagają ludności. Podobnie jest tutaj Brygada Wojsk Obrony Terytorialnej. Rozmawiałem z panem ministrem Błaszczakiem. Jest również dostępna brygada, jest również dostępna jednostka wojsk inżynieryjnych ze specjalnym sprzętem, tam gdzie na Podkarpaciu grozi przerwanie wałów, przerwanie grobli, a więc sytuacja jest groźna i staramy się powstrzymać rozprzestrzenianie się na kolejne miejscowości, na kolejne wioski, kolejne gminy i powiaty. Bardzo dziękuję również wszystkim służbom pozostałym tutaj i Inspekcja Transportu Drogowego, i Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, i oczywiście Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej. No niestety właśnie przed chwilą w, odebraliśmy meldunek tutaj od pani, która, która poinformowała nas, że najbliższe dwadzieścia cztery godziny to nie jest dobra prognoza pogody, że mogą być opady około no, dziesięć milimetrów czy dziesięć centymetrów. W związku z tym mogą być dalsze zagrożenia podtopieniami na szerokim obszarze tutaj występującym w tej części Małopolski. I szanowni Państwo, teraz jeśli chodzi o mieszkańców, to oczywiście i szacowanie szkód, które tutaj na polach występują i, i w domach. Firmy ubezpieczeniowe, zwłaszcza firma P Z U, zobowiązuje się do likwidowania tych szkód w bardzo szybkim tempie. Jest dostępna i infolinia, i tutaj specjalni specjaliści, którzy są gotowi do przyjechania do poszczególnych miejscowości, ale oczywiście także pierwsze środki doraźne, które tutaj ze strony wojewody będą z naszego budżetu klęsk żywiołowych rozdysponowane jako te rzeczywiście pierwsze, bo wiemy, że doskonale, doskonale, że te pierwsze środki kilkutysięczne nie zrekompensują ani strat, ani nie pozwolą odbudować tego, tego wszystkiego, bo są zbyt skromne. Dlatego będziemy szacować z panem wojewodą. Tutaj zobowiązuję pana wojewodę do oszacowania tych strat i do tego, żeby zminimalizować straty tych klęsk żywiołowych. Szanowni Państwo, no nie możemy czasami przewidzieć wszystkich tych klęsk, jak wiadomo, ale potem musimy jako państwo być obecni. I państwo polskie jest obecne, państwo polskie jest solidarne z mieszkańcami i nie, nie tylko w tych dniach, w których dzieje się ta tragedia dla ludzi, którzy tutaj mieszkają, ale postaramy się w najkrótszym możliwym terminie naprawić te, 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 te skutki, które powstały na skutek działań ulewnych deszczy i wkrótce potem przywrócić po prostu do normalnego życia wszystko, co, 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 co tutaj uległo uszkodzeniu, więc zarówno drogi, jak i różne, różnego rodzaju urządzenia, no i oczywiście domy mieszkalne, ale także budynki gospodarcze. Będziemy starali się tutaj dopomagać mieszkańcom w, w tej tragicznej sytuacji.
Dziękuję bardzo wszystkim służbom jeszcze raz, policji również oczywiście, Straży Pożarnej mówiłem, o wojsku. Pani premier szczególnie też bardzo dziękuję. Pani premier tutaj została zaproszona, z, ponieważ była w innych miejscach tutaj Małopolski i to jest akurat bardzo ważne, żeby, żebyśmy starali się zadbać o, o każde, o każde miejsce, które ucierpiało na skutek powodzi.